Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. A z tym odcinkiem rusza nowa seria na moim kanale, czyli ewolucję Pokémonów z drugiej generacji, gdzie będziemy ewoluować najbardziej epickie, najrzadsze, najmocniejsze Pokémony właśnie z drugiej generacji. I dzisiaj zaczynamy od jednego z najmocniejszych Pokémonów w Pokémon GO, czyli ewolucja Teddyursy w Ursaringa. I generalnie, jeśli chcecie więcej odcinków z ewolucji właśnie Pokémonów z drugiej generacji, to zostawcie łapkę w górę. Jak będę wiedział, że są te łapki, będę wiedział, że chcecie coś takiego. A tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Także jak widzicie, wita nas tutaj postać biegnąca w jednym miejscu. Mam jakiś problem generalnie z iPhone'em, że nie może złapać jakby GPS-u. I pisało na necie, żeby resetować coś tam, jakieś ustawienia wyzerowywać w lokalizacji. Robię tak, to przez chwilę tylko ten GPS wraca i normalnie już nie mogę grać swobodnie w Pokemony, bo gdzieś wyjdę i GPS mi w ogóle nie chce złapać gry. Ale wracając do ewolucji, to mamy tutaj 3 Teddyursy i 48 Candy, więc będziemy musieli dwa z tych Teddyurs zabić. <laughs> Zobaczcie, z tym Teddyursą chodziłem przez dłuższy czas, ma on 43,1 km i tego właśnie Teddyursę, ponieważ zobaczcie, jakie on ma słabe IV, będziemy chcieli zamordować. <laughs> Słodki misio niestety musi zakończyć swój żywot, więc generalnie robimy transfer tego, żeby sobie nie pomylił, to jest tak, mały misio, dobra. Mały misio już jest dużym candy, który nam jest niezbędny do ewolucji. I mamy tutaj dwa Teddyursy, oba mają świetne IV. Dlatego wybierzemy sobie tego z większym CP, zobaczcie, 835 CP. Kozak! Tego będziemy chcieli zrobić. Generalnie tego chyba, no muszę zamordować, no niby ma dobre IV, ale jednak bye bye, jak to mówią. I moi drodzy, robimy ewolucję w końcu Teddyursy, Pokemona, którego jeszcze nie mam. Przepraszam, Ursaringa. Dobra, robimy Ursaringa. Jak w ogóle śmiesznie wygląda, jak się robi Pokemona z drugiej generacji właśnie ewolucję. To jest taki nietypowy widok. I zobaczcie na to bydle, to jest jeden z najmocniejszych Pokemonów z drugiej generacji. Jakie bydle! Ja pierdzielę. I teraz proszę najlepszy zestaw ataków, ponieważ ten Pokemon będzie miał bardzo dużo CP. I proszę najlepsze ataki. No, pierwszy atak jest chyba najlepszy. Wow, 1981 CP. Ja pierdzielę. Jakie bydle. Szkoda, że nie udał nam się atak, ale generalnie... A zobaczcie, jeszcze go mogę power-upować. Ten Pokémon na moim levelu może mieć taki, nie wiem, z 2,5 tysiąca na pewno. W ogóle niepodobny, nie? Tamten taki słodki miś, a tutaj taki bydlak z pazurami. Patrzcie, jakie on ma szpony, ja pitole. A z tyłu taki pompon. To jest chyba jedyne, co przypomina pierwszą formę. To ten pompon z tyłu, na tyłku. Ale jakie to jest niesamowite bydle.
Jest to typ normalny, więc według mnie on powinien mieć chyba na pierwszym miejscu Hyper Beama, jeśli chodzi o super ataki. A słyszałem, że Counter jest dla niego najlepszym normal atakiem, mimo że jest typem walczącym. Więc po prostu zobaczmy na internecie, jak to jest. Wejdziemy, jak to zawsze robimy, na Silph Road Global Dex, czyli taki globalny Pokédex, który pokazuje Pokémony z samego Pokémon Go. I zobaczcie, nie ma tutaj na przykład trzeciej generacji, ponieważ nie ma jej w Pokémon Go, bo to jest taki stricte właśnie Pokédex do samego Pokémon Go. Są tutaj tylko Pokémony, które są w grze. I zobaczcie, ten Pokémon może mieć 236 ataków, więc to jest chyba najlepszy atakujący typu normal Pokémon w obu generacjach w Pokémon Go. KP 180, czyli nawet HP ma bardzo przyzwoite. Ale atak to po prostu kawał bydlaka normalnie. Widać, że te szpony nie są na darmo i nie są tylko dla ozdoby. I teraz tak, najlepsze ataki. Counter, czyli tak jak myślałem, jest tutaj najlepszym normal atakiem, ponieważ zadaje 13,3 DPS-u, a ten Pokémon generalnie nie może mieć normal ataku typu normal właśnie, tylko może mieć albo metalowy, albo właśnie fighting, czyli walczący. No super atak, tak jak myślałem, Hyper Beam. 49,3 DPS-u, ponieważ jest tak pod żywioł. My niestety mamy najgorszy super atak, więc generalnie chyba będziemy musieli tym Pokemonem testować tylko normal atak, jakby cały czas klepać normala. Szkoda, że nam Hyper Beam nie siadł, wtedy to mielibyśmy takiego Ursaringa. Power upowałbym go na maksa. Ale generalnie mimo wszystko przetestujemy sobie skubańca w gymie, więc widzimy się, ziomeczki, w gymie. Wyłączamy radio, bo tą klejmy. <laughs> Zobaczcie, tutaj mamy takiego brutala psa. Tu mamy takiego robaka. A tu mamy takiego znowu psa, a właściwie lisa i no syreny. Moją wielką stopę szukamy. Gdzie ta wielka stopa jest? Oczywiście iPhone, chwileczkę dajcie mu, żeby się załadowało. O, widzicie. Warto. Wielka stopa do boju. Zobaczymy, jak odbije Jima. Czy go w ogóle odbije? Dobra. Ech! <laughs> O Jezu, ale hity zadaj, ty. Fajny jest ten counter. Zarąbisty atak, ty. Widzę go. O Jezu, ale mi przywalił. Dobra, zobaczmy, jak ten play off. No też dużo odbiera. Ten atak będzie generalnie dobry na Dragonite, mi się wydaje. Dobra, teraz dwa uniki i rypniemy z tego play off. Ciekawe, czy to jest super efektywne na... Nie, nie jest, ale kurde, ej, to jest bardzo mocny atak, co to? Dobra, teraz mamy takiego lepszego rywala trochę. Więc myślę załadować tutaj dwa ataki i odpalimy i zobaczymy, ile mu odbierzemy. I uwaga! Chwila prawdy. No, na tym już tak mniej odbiera, ale kurde, generalnie bardzo dobry super atak. W ogóle po tym update'cie dużo super ataków jest użytecznych. <laughs> Tak fajnie stoi se ten miś, nie? Niewzruszony, ten tam odpala, kurde, atak jakiś, water pulsy. A ten taki niewzruszony stoi i ten gleba. I teraz będziemy chcieli wrzucić tego skubańca do gyma. Jeszcze go nie widziałem, możecie pisać, czy go widzieliście w gymie. Ale powiem wam, że bardzo mi się dobrze nim bije, nawet chyba lepiej niż Dragonite'em, co jest zaskakująco fajnie. Dobra, wrzucamy go do gymu. Ciekawi mnie, jak on będzie wyglądał na górze. Ciekawe, czy on taki duży jest, czy taki mały?
O, taki średni. <laughs> Dobra, a jak w środku wygląda? Uwaga! Ej, kurde, epicki pok. Ja pitole. No, budzi respekt, że tak powiem. Teraz, kurde. Uleczony Dragonite to może się bić. Pyk, pyk. Tutaj jest, widzicie, 1000 różnicy w CP. I najpierw myślę nie atakować. A teraz myślę atakować. Ej, on mi więcej odbiera. Czyli dobrze myślałem. A zobaczcie. Ej, kurde, ale ja mu mało odbieram, what the fuck. A super atak? A on mi? Ło, jak mi zasadził. O ja pitole, za pół HP. Także myślę, że jak macie Dragonite'a, to już go nie macie. <laughs> Nie, myślę, że jak macie Dragonite'a i walczycie właśnie przeciwko takiemu Ursaringowi, to musicie uważać, żeby nie miał tego ataku typu Fairy, bo Fairy jest dobry na smoki i jeszcze by wam go na dwa hity ściągnął. Bo mnie bije mocno ten Grizzly. Ej, ty! Zabił mnie?
No.
Grizzly, no? Wow, jeszcze mi tutaj zasadził na tym, na Rydonie. Na Rajdonie, żeby nie było, że... Bo ja czasem dla żartów mówię nazwę poksów, a wszyscy mówią: ej, tu się mówi Rajdon, nie Rydon. Ale generalnie Ursaring jest zarąbistym Pokemonem. Jakbyśmy mieli tutaj Hyper Beama, to coś czuję, że wszystkich by na hita ściągał. Dobra, jedyny, który się mu przeciwstawił, to ten piesek elektryczny.
Jolteon.
Nie, jest już 10 minut. <laughs> Ja. Teraz zamiast Jolteona damy sobie, co to sobie możemy dać?
Już wiem, jaki komentarz mu dam. Nie Jolteon, no Jolteon.
<laughs> To Charizarda sobie teraz damy. <laughs> Dobra, Charizard bij się. Charizard ma dużo czarnego podniebienia. Na poziomie 2072, więc on będzie tutaj niebezpiecznym zawodnikiem. Ej, a co się stało w ogóle z tym atakiem? Aha, bo Dragon Claw'a mam, zobaczcie. Smoczy atak. Aha. Ja myślałem, że on nie żyje, patrzę, nie ma... <laughs> On ma 1 HP ten miś.
No. On czasem żyje właśnie.
Jak ma jeden HP.
Jak mama jeden HP.
Jak ma 1 HP, to czasem zażyje, a czasem...
To już tak, wiesz, drgawki.
<laughs> Ale coś z tych drgawek mi Pokemona zabił. Dobra, jeszcze... <laughs> Dobra, jeszcze sobie przetestujemy Golema, bo teraz Golem jest kozak. Podobno. Tylko nie wiem, czy tym golemem... Nie, tym golemem mam najlepszy moveset. Już wiem dlaczego, zobaczcie. To jest chyba jedyny Pokémon, który tak szybko sobie z Ursaringiem radzi. Ale Ursaring, zobaczcie, no mimo, że ten atak nie jest jego typu, To on i tak napierdziela tym atakiem ostro, no kurde. Mocny jest. <laughs> Wszystko się nagrywa, wielka stopa istnieje, zobaczcie. A mówią, że na Alasce żyją, a to nie te góry. Małopolskie góry. A o, co to jest? O, za szybko siedzę w gymie. <laughs> Za szybko w aucie siedzę. Także to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. I generalnie jeśli chcecie więcej tego typu epickich, śmiesznych i ciekawych odcinków, to zostawcie łapkę w górę. A tymczasem ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzimy się jutro o 12 wyjątkowo. A tymczasem ja uciekam łapać kolejne Pokemony z drugiej generacji, robić ich ewolucję dla was. Piszcie w komentarzach, ile Pokemonów z drugiej generacji już macie w plecakach. Oczywiście takich unikatowych Pokemonów, nie tych samych. A tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się jutro w komentarzach na dole oraz na social media, które macie wszystkie w opisie, czy to Snapchat, czy to Instagram, czy to Facebook, czy to nasza klasa. Nie, żartuję, naszej klasy nie mam. Obczajcie sobie po prostu opis, a ja uciekam, trzymajcie się, cześć.